Bardzo porusza mnie ten fragment dzisiejszej Ewangelii. Nie wiem, co w waszych sercach rezonowało, kiedy ojciec Dominik proklamował drugi rozdział Ewangelii według świętego Łukasza. Z kilku względów mnie porusza. Między innymi z tego pięknego wykonania, ale też dlatego, że to słowo naprawdę się wydarza i tak to w liturgii jest, kiedy głosimy słowo, proklamujemy je, to ono się dzieje. Porusza mnie tak zwyczajnie, bo mi się dobrze kojarzy z już niejedną pasterką, którą przeżyłem, z czasem świąt. Nie wiem też, czy macie tak u was w domach, ale u mnie się też czytało ten sam fragment przy Wigilii, jako jedyny przedstawiciel męskiego rodu. Zawsze jakoś na mnie spadał ten obowiązek, żeby czytać ten fragment przy Wigilii, więc mam dobre wspomnienia. Ale chciałem się z wami podzielić jeszcze jedną ważną dla mnie, takim ważnym dla mnie wspomnieniem, bo od tego właśnie fragmentu rozpoczęła się moja przygoda ze Słowem Bożym. Ten fragment rozpalił we mnie miłość do Słowa Bożego. Pamiętam, miałem około 20 lat, to było bardzo niedawno. Słuchałem jakiegoś kazania, nie wiem, kto mówił, nie wiem, w jakim kościele, nie wiem, do jakiej Ewangelii, to nie był czas świąteczny, ale byłem tak poruszony tym kazaniem, coś tak mocno drgnęło w moim sercu. Tak bardzo się zachwyciłem Panem Jezusem, który w tej Ewangelii jakoś dla mnie ożył, że stwierdziłem, że ja muszę po prostu przeczytać coś więcej o Nim. Po prostu wziąć Słowo Boże do ręki i zacząć to czytać. I pamiętam, trochę się krygowałem, poczekałem, aż nastanie noc, to było w moim rodzinnym domu. Kiedy już wszyscy poszli spać, wziąłem Pismo Święte do ręki, zdmuchnąłem kurz, bo u nas Pismo Święte czytało się tylko raz w roku, 24 grudnia, przed Wigilią. I otworzyłem Pismo Święte tam, gdzie się otworzyło. I otworzyło się akurat na tym fragmencie, bo tylko na tym było otwierane do tej pory, więc ta kartka już była taka, wiecie, wygięta, taka już pożółkła, zgnieciona. I zacząłem czytać ten fragment, a później dalej. I rzeczywiście moje serce się rozpaliło tą opowieścią i pobiegłem aż do końca tej Ewangelii według świętego Łukasza. To była długa noc. Byłem bardzo przejęty, bardzo poruszony, bardzo rozpalony, też łzy płynęły po moich policzkach. Jakoś usłyszałem Ewangelię, to była jakaś łaska, w której trwam do dzisiaj. Rozkochałem się w tym słowie, a zaczęło się od drugiego rozdziału Ewangelii Łukasza. To jest opowieść o tym, że Bóg rodzi się w tym świecie, że Bóg przychodzi do nas i staje się człowiekiem.
Święty Tomasz z Akwinu napisał, że jeżeli ktoś uważnie i pobożnie przyjrzałby się tajemnicy wcielenia, to odkryje taką otchłań mądrości, która przekracza ludzkie poznanie. I Tomasz pisze, że dlatego temu, kto pobożnie rozważa rację zaistnienia tej tajemnicy, wydaje się ona coraz bardziej godna podziwu. Jeżeli pobożnie i uważnie rozważa rację, dlaczego Bóg zdecydował się przyjść na ten świat, zrodzić się, ta tajemnica staje się coraz bardziej godna podziwu. Więc Duchu Święty, Duchu Boży, Duchu mądrości, Duchu pobożności, poprowadź nas tą drogą w głąb rozumienia, lepszego rozumienia tej tajemnicy. Tajemnicy, która nas przekracza, ale tajemnicy, której chcemy jakoś dotknąć, do której chcemy się zbliżyć. Chcemy, żeby nas przemieniła. Tą oczywiście największą i pierwszą racją, najważniejszą racją, dla której Bóg przychodzi na ten świat, to jest po prostu i zwyczajnie miłość. Tylko miłość albo aż miłość. Bóg tak umiłował ten świat, że zdecydował się posłać swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie. Miłość Boga pierwszą i najważniejszą racją. Święty Tomasz dodaje jeszcze, że właśnie to miłość Boga do człowieka nie mogła zostać udowodniona skuteczniej na żaden inny sposób niż przez to, że Bóg właśnie zechciał się zjednoczyć z człowiekiem w taki sposób, w jednej osobie, przyjąć naturę ludzką. Bóg, który stworzył ten świat. Bóg, który nigdy z tego świata się nie wycofał. Przedwieczny, który istniał od zawsze, który będzie istniał na wieki, który ten świat nieustannie trzyma w swoich dłoniach, który nigdy z tego świata się nie wycofał, zdecydował, że idzie jeszcze dalej, że chce być bliżej, że nie wystarcza mu ta więź, że ludzie w swojej może nieuważności i braku pobożności niewystarczająco go kochają i decyduje się na krok w naszą stronę, radykalny krok, bardzo daleki krok uniżenia się i przyjęcia natury ludzkiej. I święty Łukasz nam rysuje przepięknie tą scenę, pokazując, jak ta noc, jak tamta noc, ta święta noc zmieniła bieg historii świata. Łukasz jest najwprawniejszym z ewangelistów, najpiękniej pisze, najbardziej też tak dosadnie, świadomie, precyzyjnie. I święty Łukasz, nie wiem na ile usłyszeliście, najpierw rysuje taki bardzo szeroki horyzont. Mówi, że to wydarzenie dotyczy całego świata. Odbył się spis ludności całego świata.
I później tak bardzo świadomie nam zawęża horyzont patrzenia, że to wydarzenie, takie świeckie wydarzenie, które było zorganizowane dla celów podatkowych, finansowych, militarnych, dotyczyło także Judei, a więc jest pewna prowincja na tym świecie, która również ma temu spisowi się poddać. Więc nasze oczy lądują na Judei, gdzie mieszkają Żydzi. Za chwilę Łukasz jeszcze bardziej zawęża, mówi, że jest w Judei miasto, w którym to wszystko się wydarzy. Betlejem. Później Łukasz mówi, a w Betlejem jest jakieś miejsce nieokreślone, nie wiemy, gdzie to się wydarzyło, w którym zatrzymali się Józef i Maryja. A później już cała uwaga kieruje się tylko na nią i na dziecię. To jest bardzo świadomy zabieg, bardzo taka świadoma struktura literacka, która pokazuje, że ta noc godna jest uwagi całego świata. Ta noc zmieniła bieg historii. I dramat polega na tym, że Bóg specjalnie wybrał ten moment, przygotował przed wiekami, zdecydował się przyjść. I Maryja i Józef szukają miejsca, gdzie mogliby się zatrzymać, aby porodzić Króla Wszechświata. Będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, Bóg mu da tron. I pukają do kolejnych drzwi i nie było dla nich miejsca w Gospodzie. Nikt nie przyjmuje tej nocy Boga do siebie. Za kilka dni pójdę pierwszy raz po kolędzie, to będzie moje pierwsze doświadczenie. Mam nadzieję, że ktoś otworzy. Chociaż bracia mówią, że coraz więcej takich drzwi, gdzie pukamy i rzeczywiście nie otwierają. Zastanawiałem się, czy Maryja z Józefem mogli usłyszeć to, co Pan Jezus też później powiedział, że pewien przyjaciel przyszedł nocą do przyjaciela i pukał, potrzebował pomocy i usłyszał: nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte, moje dzieci już są w łóżku, nie mogę wstać i ci pomóc. Ile razy musieli usłyszeć odmowę. Może Maryja pytała, szczęść Boże, czy przyjmą Państwo Syna Bożego. Bo jeśli Państwo przyjmą, to pewnie o tej Gospodzie będzie się opowiadało przez wszystkie wieki, że ona ugościła Króla Wszechświata. Nie było dla nich miejsca. I jestem jakoś przekonany, że już tym wydarzeniem Jezus opowiedział o tym, jaki ma zamiar i po co tutaj przychodzi. Już tym wydarzeniem wyprzedził styl życia, który później przyjął. Mówi, lisy mają nory, mówił do swoich uczniów, ptaki mają gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy położyć.
I z tej drogi, którą Chrystus obrał tej nocy, z tej drogi odrzucenia, braku domu, bycia jakimś najsłabszym i ostatnim, On już nigdy nie zszedł, bo on tą drogą poszedł bardzo konsekwentnie do końca na krzyż. Właśnie po to, żeby odnaleźć każdego. Żeby odnaleźć tych, którzy są też na końcu i najsłabsi i ostatni. Po to, żeby odnaleźć, żeby Mu zaufali i uwierzyli ci, których droga życiowa jest też często drogą krzyżową. I jestem też przekonany, że właśnie dlatego Bóg wybrał pasterzy jako pierwszych, których zaprosił, żeby zobaczyli, co się wydarzyło tamtej nocy. Bo im było najbliżej zrozumienia tej tajemnicy, im ta tajemnica się zmieściła w głowach. W tamtym czasie pasterze to byli ludzie, którzy wychodzili ze swoich domów, opuszczali domy na wiele miesięcy, żeby paść owce. Wczesną wiosną opuszczali domy, wracali jesienią przed zimą. Noce spędzali zazwyczaj albo pod gołym niebem, albo właśnie w jakimś prowizorycznym szałasie. Oni się tułali bez domu, szukając jakiejś żyznej gleby, żyznych pastwisk dla swojej trzody. To byli ludzie, którzy żyli w lęku, którzy byli ubogi, ubodzy. Niewielkie było wynagrodzenie wtedy dla pasterza. To byli ludzie, którzy żyli w lęku, w obawie przed samymi sobą, przed drapieżnymi zwierzętami, przed złodziejami, przed tym, że stracą majątek. I kiedy przychodzi anioł i objawia im się, myślę, że oni dlatego zrozumieli, że przyszedł do nich ten, który ma tak samo jak oni, który współdzieli ich los, który wie, co to znaczy spać pod gołym niebem albo pod szałasem, który wie, co to znaczy obawa o swoje życie, choć jeszcze dziecko, choć jeszcze niewinny, choć dopiero co narodzony, to oni zrozumieją, bo on jest jednym z nas. Myślę sobie, że ta przyczyna, dlaczego wybrał pasterzy, może być jeszcze inna, czy nawet głębsza. Pewnie nie możemy ich posądzać o to, że byli uczonymi w piśmie, znali na wskroś proroctwa, ale myślę, że jeśli byli Żydami, to słyszeli pewnie jakąś taką podstawową katechezę o tym, kim ma być Mesjasz, jak przyjdzie. A jeżeli byli pasterzami, to pewnie w synagodze, kiedy rabbini nauczali, albo może ich ojcowie, kiedy mówili, że to będzie pasterz, tak jak mówi Ezechiel i Micheasz, że przyjdzie pasterz, który będzie prowadził swój lud, czyli będzie jednym z nich. Będzie synem Dawida. Pamiętacie, kim był Dawid? Samuel przyszedł do Jessego, mówi, że szuka króla, żeby namaścić kogoś na króla. Jesse przedstawił mu swoich synów. Samuel pyta, potrzebuje kogoś innego. I Jesse mówi, to już wszyscy. A nie, jest jeszcze jeden, ale on się na króla nie nadaje, bo on pasie owce, to jest pasterz. I Samuel mówi, przyprowadź mi go, to będzie król. I myślę, że w sercach pasterzy, może nawet niewykształconych, Może to była jedyna informacja, którą zapamiętali z katechezy. Że syn Dawida będzie Mesjaszem, czyli będzie pasterzem, czyli będzie taki jak my. Jutro z braćmi rano, jak wstaniemy, względnie rano, odmówimy jutrznie i w tej pięknej bożonarodzeniowej jutrzni w hymnie jest takie właśnie piękne, też taka piękna zwrotka, że pasterzom ukazał się pasterz. Jezus później sam tak będzie mówił o sobie: jestem dobrym pasterzem, który zna swoje owce. Już myślałem, że mi się kazanie skończyło, ale nie kartek, nie wszystkich wyciągnąłem z dołu. Jestem w połowie. No może za trochę, za połową. To jest niesamowite, że takim ludziom objawia się chwała Boża. Rozbłyska niebo, światło, aniołowie. I to jest logika, którą przyniósł Chrystus. On mówi, od momentu, kiedy ja się pojawiłem na ziemi, moja chwała jest dostępna dla wszystkich. Już nie trzeba być kapłanem, który wchodzi do świątyni, tak jak Zachariasz, i widzi anioła Bożego. Nie trzeba mieć powłóczystych szat i nie trzeba być uczonymi w piśmie, żeby chwałę Bożą ujrzeć. Rodzi się Chrystus, nastaje nowy czas. Bóg jest dostępny na wyciągnięcie ręki dla każdego. Jest jednym z nas. Bardzo porusza mnie ten fakt, że Bóg nas poszukuje w tym swoim narodzeniu, w tym swoim przyjściu. Chodzi od drzwi do drzwi i puka, czy moglibyście mnie przyjąć. Gdyby się narodził w Jeruzalem, w pałacu, pielgrzymowaliby ludzie do Niego. Oni by do Niego szli, żeby Go odwiedzić. A Bóg mówi, nie, ja chcę opowiedzieć wam o sobie inną historię. To ja jestem tym, który najpierw was szuka. To jest cała dobra nowina Ewangelii. Bóg, który jest pierwszy, który pierwszy szuka człowieka. Cała miłość Boga, ta racja, dla którego się wcielił, właśnie na tym polega, jak napisze święty Jan. Nie na tym, że my Go umiłowaliśmy, ale że On pierwszy nas umiłował. I wciąż jako pierwszy ze swoją miłością przychodzi. Pewnie wielu z nas też doświadcza takiej tułaczki, jakiej doświadczali Józef i Maryja, nieraz, nierzadko. Może tej nocy też. Tułaczki, której też doświadczali pasterze. Może pukamy czasem od serca do serca i nikt nie otwiera. Od drzwi do drzwi. Betlejem to było miasto rodzinne Józefa. Wiecie, on nie znalazł miejsca wśród swoich. To swoi zamknęli przed nim drzwi, najbliżsi. Myślę, że to może być też nasze takie doświadczenie. I wtedy robi się naprawdę samotnie i robi się naprawdę chłodno. Nie ma gdzie się schronić i nie ma gdzie się ogrzać. I właśnie dlatego Bóg przychodzi i mówi: jestem blisko, w takim momencie jestem blisko. Jestem blisko Ciebie, jestem Emmanuelem.
Arcybiskup Adrian Galbas w poniedziałek na roratach powiedział, że to są cztery najważniejsze słowa w Biblii. Ty jesteś ze mną. To jest cała dobra nowina tej nocy. Nawet jeżeli się tułasz od serca do serca i ci, którzy powinni ci otwierać drzwi, nie otwierają. To jest ten, który właśnie przez swoje wcielenie, a później krzyż i zmartwychwstanie otworzył przed tobą serce i ma nieustannie otwarte. Do niego zawsze możesz przyjść i nigdy drzwi nie będą zamknięte. A jeśli nie doskwiera ci taka samotność, jeżeli czas świąt to jest dobry czas i masz ludzi, u których możesz się schronić, którzy są dla ciebie domem, bo przecież nie zawsze w życiu jest chłodno, zamarzlibyśmy na śmierć. To może ta noc jest dobrym momentem, żeby tą osobę, która jest blisko ciebie, chwycić za rękę i może uścisnąć nieco mocniej niż zwykle. Z mocną wdzięcznością, że jest. Albo nawet przytulić, tylko nie teraz, jak po kazaniu, albo po mszy, albo jak wrócicie do domów. Ale wiecie, tak przytulić, tak od święta, tak porządniej, tak dłużej i podziękować, może nawet wyszeptać te słowa: dziękuję, że jesteś dla mnie domem, że mogę się u Ciebie schronić, że jestem blisko, że jesteś blisko mnie. Bez względu na to, jak masz, czy bardziej się tułasz, czy bardziej masz ludzi, którzy są dla Ciebie domem. Bóg chce objawić dzisiaj swoją chwałę każdemu z nas. Chce rozpromienić swoje światło nad naszym życiem. Potrzeba tylko uważności, odrobinę uważności i odrobinę pobożności, którą już mamy, ponieważ jesteśmy na liturgii. I serce bardzo, bardzo pragnące Jego przyjścia. Duchu Boży, Duchu miłości, zaprowadź nas tam, w to miejsce, gdzie domem jest Bóg. Duchu pobożności, rozpalaj nasze serca i porwij nas za Twoim słowem, które stało się ciałem.